Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. W sercu Warszawy, na tętniącej życiem ulicy Marszałkowskiej, w pobliżu skrzyżowania z Hożą, miało miejsce niepokojące zdarzenie, które wstrząsnęło codzienną rutyną stolicy. W sobotnie przedpołudnie, w świetle dnia, nieznany sprawca lub sprawcy, posługując się najprawdopodobniej wiatrówką, otworzyli ogień do 5 autobusów komunikacji miejskiej. Autobusy te, będące krwiobiegiem miasta, obsługiwały kluczowe linie kierujące się na dworzec centralny, a także zmierzającą do pętli Plac Bankowy, stanowiące ważne żyły komunikacyjne centrum Warszawy. Na szczęście wśród pasażerów i obsługi pojazdów nikt nie doznał obrażeń, lecz zdarzenie to pozostawiło ślad w postaci zniszczonych autobusów, które teraz są wyłączone z użytku. Uszkodzenia dotyczyły przede wszystkim szyb pojazdów, ale również karoserii, co świadczy o sile oddziałujących na nie uderzeń. Zdjęcia z miejsca zdarzenia ukazują, jak poważne są straty i jak niebezpieczna mogła być ta sytuacja. Miejskie zakłady autobusowe oraz firma Mobilis, współpracująca z Warszawskim Zarządem Transportu Miejskiego jako podwykonawca, znalazły się w trudnej sytuacji, zmagając się z konsekwencjami tego bezprecedensowego ataku na publiczne środki transportu. W związku z tym na miejscu zdarzenia szybko pojawili się funkcjonariusze policji, którzy podjęli szereg działań w celu wyjaśnienia okoliczności tego zdarzenia i ujęcia sprawców. Podkomisarz Rafał Rutkowski, reprezentujący Komendę Stołeczną Policji, podkreślił w rozmowie z Polsat News, że trwają intensywne działania mające na celu ustalenie tożsamości osób odpowiedzialnych za ten czyn. Policja dokładnie analizuje nagrania z monitoringu miejskiego i przeprowadza rozmowy z potencjalnymi świadkami, którzy mogli być obecni w miejscu zdarzenia lub posiadać jakiekolwiek informacje mogące przybliżyć do ustalenia sprawców. W Warszawie rozpoczął się proces przeciwko zorganizowanej grupie przestępczej odpowiedzialnej za niezwykle perfidne i makabryczne zbrodnie. Grupa ta, prowadzona przez Tomasza G. i wspomagana przez braci Romana i Krzysztofa P., Wiesława A. oraz notariuszkę Jolantę D., wyłudzała nieruchomości od osób wrażliwych, często samotnych, schorowanych i uzależnionych od alkoholu, wykorzystując ich trudną sytuację życiową. Metody działania grupy były przerażająco wyrafinowane. Oferując swoje wsparcie, zdobywali zaufanie swoich ofiar, by następnie stopniowo i systematycznie podawać im alkohol skażony izopropanolem. Ten toksyczny dodatek miał na celu powolne wyniszczenie ofiar, aby w końcu w stanie ogromnej słabości podpisali pełnomocnictwa przekazujące swoje nieruchomości w ręce przestępców.
W wyniku ich działań 5 osób straciło życie, a kolejne 6 cudem uniknęło śmiertelnego losu, będąc na krawędzi zatrucia. Mieszkania, domy, działki oraz grunty przeszły w ręce gangsterów, a dokumenty przeniesienia własności były podpisywane u różnych notariuszy, co utrudniało śledztwo. Podczas rozprawy, której nowy etap rozpoczął się po 8 miesiącach od pierwszych posiedzeń, z uwagi na zwolnienie poprzedniego sędziego referenta, prokurator Grzegorz Łaba przedstawił dowody obciążające oskarżonych. Sąd pod przewodnictwem sędzi Beaty Ziółkowskiej wysłuchał wyjaśnień oskarżonych, a proces ma być kontynuowany podczas kolejnych zaplanowanych rozpraw. Członkowie grupy, którzy przejęli kontrolę nad majątkami swoich ofiar, stają teraz przed obliczem sprawiedliwości. Grozi im surowa kara do 8 lat pozbawienia wolności. Dzięki zdecydowanym działaniom policji udało się uratować życie kolejnej potencjalnej ofiary, emerytki z Warszawy, która omal nie padła ofiarą tego samego losu. W miniony wtorek policjanci z Otwocka w ramach nocnego patrolu miasta zatrzymali do kontroli samochód marki Peugeot. Jego kierowca, 23-letni obywatel Ukrainy, podczas interakcji z funkcjonariuszami dał wyraźne oznaki zdenerwowania, informując jednocześnie, że nie posiada przy sobie żadnych dokumentów, tłumacząc ich brak niedawną zgubą. Jednakże policjanci z otwockiej drogówki szybko ustalili, że mężczyzna jest osobą, na którą nałożone zostały aż 4 aktywne zakazy prowadzenia pojazdów mechanicznych. Środki te zostały orzeczone przez różne instancje sądowe, w tym przez Sąd Rejonowy w Otwocku, Sąd Rejonowy w Pradze Południe oraz Sąd Rejonowy w Wejherowie, co tylko podkreśla powagę przewinień mężczyzny. Wobec tego kierowca został zatrzymany pod zarzutem niestosowania się do orzeczonych środków karnych, co stanowi wykroczenie przeciwko obowiązującemu prawu. W konsekwencji 23-letniemu obywatelowi Ukrainy zostały postawione zarzuty na podstawie artykułu 244 Kodeksu Karnego, które wiążą się z rygorem kary do 5 lat pozbawienia wolności. Jest to poważne ostrzeżenie dla wszystkich kierowców, że lekceważenie orzeczeń sądowych i ignorowanie nałożonych zakazów jest traktowane przez polskie organy ścigania z całą surowością prawa. Policja w swoim komunikacie podkreśliła również szerszy problem przestępczości wśród cudzoziemców przebywających w Polsce, zwracając uwagę, że w ubiegłym roku odnotowano ponad 17 tysięcy przestępstw popełnionych przez osoby z zagranicy. Wiele z tych incydentów związanych jest z nietrzeźwą jazdą i ignorowaniem sądowych zakazów, co zdaniem ekspertów wskazuje na pewną tendencję do odczuwania bezkarności przez niektórych imigrantów na terytorium Polski.
W niedzielne popołudnie, tuż przed godziną 17, kierowcy poruszający się trasą S8 w kierunku Białegostoku stanęli przed niebezpieczną sytuacją spowodowaną agresywnym i niekontrolowanym stylem jazdy jednego z uczestników ruchu drogowego. Samochód marki Skoda, który zaniepokoił innych użytkowników drogi, przyciągnął uwagę świadków, którzy postanowili interweniować w obawie o bezpieczeństwo swoje i innych. Jednemu ze świadków, wykazującemu obywatelską postawę, udało się zatrzymać niebezpieczne zachowanie kierującego Skodą na wysokości Alei Prymasa Tysiąclecia, zajmując mu drogę, a następnie zabierając kluczyki od pojazdu, aby uniemożliwić dalszą jazdę. Na miejsce zdarzenia wezwano policję, która po przybyciu podjęła niezbędne czynności wobec kierującego. Funkcjonariusze poddali kierowcę badaniu alkomatem, które wykazało blisko 2,8 promila alkoholu w wydychanym przez niego powietrzu, wskazując na znaczne przekroczenie dopuszczalnego stanu nietrzeźwości. Informacje, które zaczęły pojawiać się w toku dalszych czynności, wskazywały, że za kierownicą pojazdu mógł siedzieć wysoko postawiony oficer Wojska Polskiego, co nadawało sprawie dodatkowego wymiaru. W związku z powagą zaistniałej sytuacji oraz potencjalnym zaangażowaniem osoby związanej z wojskiem, sprawę przekazano do Żandarmerii Wojskowej, która miała podjąć dalsze kroki w celu wyjaśnienia okoliczności zdarzenia oraz ustalenia tożsamości i rangi podejrzanego. Ten incydent jest kolejnym przypomnieniem o powadze konsekwencji związanych z prowadzeniem pojazdu w stanie nietrzeźwości, a także o odpowiedzialności, jaka spoczywa na każdym uczestniku ruchu drogowego, bez względu na zajmowane stanowisko czy rangę. W świetle nowych przepisów prawnych pojazd kierującego został zarekwirowany na poczet przyszłej kary, co stanowi surowe, ale konieczne działanie mające na celu zapobieganie dalszym potencjalnie tragicznym w skutkach zdarzeniom drogowym spowodowanym przez nietrzeźwych kierowców. W piątek, 15 marca, w miejscowości Pępowo w powiecie gostyńskim miało miejsce tragiczne zdarzenie, które wstrząsnęło lokalną społecznością. Czteroletnia dziewczynka, bawiąc się nieopodal miejsca pracy swoich rodziców, nieszczęśliwie wpadła do kociołka z gotującą się zupą. Wypadek ten wydarzył się na terenie prowadzonej przez rodzinę firmy gastronomicznej, specjalizującej się w tradycyjnych polskich potrawach. W wyniku tego dramatycznego zdarzenia dziewczynka doznała rozległych poparzeń ciała. Ze względu na powagę obrażeń na miejsce niezwłocznie wezwano pomoc medyczną, w tym śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego z Zielonej Góry.
Dzięki szybkiej i profesjonalnej reakcji zespołu ratowników poszkodowana została prędko przetransportowana do specjalistycznego Wielkopolskiego Centrum Leczenia Oparzeń w Ostrowie Wielkopolskim, gdzie natychmiast rozpoczęto niezbędne procedury medyczne. Jak poinformował ordynator ośrodka Witold Miaśkiewicz, dziewczynka doznała poparzeń obejmujących mniej niż 50% powierzchni ciała. Chociaż jej stan zdrowia określany jest jako poważny, to dzięki zaangażowaniu personelu medycznego istnieje nadzieja na jej stopniową poprawę. Niemniej jednak leczenie będzie wymagało czasu oraz specjalistycznej opieki. Co niepokojące, informacja o tym tragicznym wypadku dotarła do służb porządkowych dopiero dzień później, w sobotę, 16 marca, co rodzi pytania dotyczące procedur postępowania w takich przypadkach. Jak się okazało, dziewczynka będąca córką właściciela lokalu znalazła się w kuchni restauracji, gdzie w niefortunnych okolicznościach wpadła do dużego kotła z gorącą zupą, który chwilowo znajdował się na ziemi. Obecnie trwa dogłębne dochodzenie mające na celu wyjaśnienie wszystkich okoliczności tego zdarzenia oraz ustalenie, czy możliwe było podjęcie dodatkowych środków zapobiegawczych, by uniknąć tak tragicznych skutków. Zastępca prokuratora generalnego, Michał Ostrowski, wystąpił z ostrą krytyką i żądaniem podjęcia działań służbowych wobec prokurator Ewy Wrzosek. Jest to odpowiedź na jej komentarz dotyczący opublikowanych przez byłego ministra sprawiedliwości, Zbigniewa Ziobro, informacji na temat jego zdrowia. Zbigniew Ziobro, znany również jako były prokurator generalny oraz poseł na Sejm RP, podzielił się w mediach społecznościowych swoimi przeżyciami związanymi z diagnozą i leczeniem ciężkiej choroby. Jego wpis wzbudził wiele emocji, wzbogacając się o liczne komentarze, w tym wspierające oraz pełne empatii, ale też te, które nie dowierzają obecnemu stanu zdrowia byłego ministra i szukają w tym spisku. Pojawienie się krytycznego komentarza ze strony warszawskiej prokurator Ewy Wrzosek spotkało się z gwałtowną reakcją ze strony środowiska prokuratorskiego. Michał Ostrowski uznał postępowanie Wrzosek za wysoce naganne, podkreślając, że takie zachowanie nie mieści się w ramach akceptowalnych norm etycznych należących do standardów zawodu prokuratora, a także ogólnie przyjętych norm moralnych. W związku z tym zwrócił się z apelem do ministra sprawiedliwości Adama Bodnara o wszczęcie wobec Wrzosek postępowania dyscyplinarnego i zawieszenie jej w czynnościach służbowych do czasu wyjaśnienia sprawy. Wobec pani prokurator Wrzosek powinno być niezwłocznie wszczęte postępowanie dyscyplinarne. Zwracam się o zainicjowanie tego postępowania, a z uwagi na szczególny charakter przewinienia dyscyplinarnego na podstawie artykułu 150 ustawy Prawo o prokuraturze o niezwłoczne zawieszenie prokurator Wrzosek w wykonywaniu czynności służbowych.
Aktywność prokurator Wrzosek w mediach społecznościowych nie powinna być wiązana ze stanowiskiem prokuratora w służbie czynnej. Brak reakcji dyscyplinarnej na tego rodzaju zachowanie w mojej ocenie byłby czymś gorszącym i niespotykanym. Z wyrazami szacunku dla sprawowanego przez pana ministra urzędu. Czytamy w oświadczeniu Michała Ostrowskiego. Proces dyscyplinarny oraz ewentualne zawieszenie w obowiązkach służbowych są w tym kontekście środkami mającymi na celu zachowanie wysokich standardów etycznych oraz utrzymanie zaufania społecznego do instytucji wymiaru sprawiedliwości. Jakub Kosikowski, rezydent onkologii klinicznej oraz rzecznik Naczelnej Izby Lekarskiej, wypowiedział się na temat niepokojących komentarzy, które pojawiły się po wpisie byłego ministra sprawiedliwości. W sieci nie zabrakło słów wsparcia, jednak część komentarzy sugerowała, że Ziobro może nie być szczery co do swojej choroby. Takie podejrzenia spotkały się również z reakcją Jakuba Kosikowskiego, który stwierdził, że miejsce na hejt czy insynuacje dotyczące symulacji choroby jest tutaj nieadekwatne. Podkreślił, że jako osoba związana z branżą medyczną może potwierdzić, że sytuacja zdrowotna Zbigniewa Ziobro jest poważna i nie powinna być przedmiotem nieodpowiedzialnych spekulacji. Ziobro w swoim wpisie zwrócił uwagę na konieczność regularnych badań i konsultacji z lekarzami w przypadku niepokojących objawów, podkreślając, że nowotwór jest przeciwnikiem, którego nie można lekceważyć. Wspomniał również o osobistych emocjach, które towarzyszyły mu w momencie otrzymania diagnozy, a także o determinacji, z jaką postanowił stawić czoła chorobie, mając na uwadze swoją rodzinę i bliskich. Apel Jakuba Kosikowskiego do zachowania szacunku wobec osoby walczącej z chorobą, jak i przypomnienie przez Zbigniewa Ziobro o znaczeniu dbałości o zdrowie, są ważnym przesłaniem w kontekście publicznej dyskusji na temat tak delikatnych kwestii jak stan zdrowia. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.